Cześć, z tej strony Pan Skamik. W tym odcinku pokażę Wam, jak działa narzędzie EvilLimiter. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Pan Skamik. Odpalamy sobie naszą konsolę i zainstalujemy sobie program. Możecie sobie przepisać z GitHuba link do pobrania tego programu, a ja w międzyczasie powiem Wam, jak działa ten program. Między innymi możesz ograniczać dostęp do sieci dla danego użytkownika w sieci lokalnej, a także możesz ograniczać przepływ pakietów. Także jest to dość uciążliwy program dla osób, które stają się ofiarami takiego programu. Ja pokażę Ci mniej więcej, jak to działa. Oczywiście wszystko w celach edukacyjnych, tak abyś mógł zrozumieć, jak działają tego typu narzędzia w sieci lokalnej, tak? Instalujemy sobie tego typu program. Wbijamy do katalogu EvilLimiter. Wyświetlamy katalogi oczywiście i odpalamy z Pythona programik. Ładnie nam się zainstalował. No i pięknie się odpalił. I jak widać, mamy tutaj nasz gateway. Tutaj sobie szybko przeskrolujemy, odpalimy sobie maszynkę, tak abyśmy mogli sprawdzić, czy to wszystko funkcjonuje w sposób poprawny, czy wszystko się dzieje w sieci lokalnej. Tak więc obie te maszyny działają w tej samej sieci. Odpalimy sobie naszą maszynę Ubuntu tym razem. Oczywiście to narzędzie działa ogólnie, nie tylko dla jakiejś konkretnej maszyny czy konkretnego systemu operacyjnego. Możemy sobie odpalić na dowolnym systemie operacyjnym sieć i tak samo jak na Ubuntu, tak samo na Windowsie, po prostu funkcjonalność będzie ta sama tego programu. Tu mamy nasz adres IP. W komendzie help macie wszystkie dostępne możliwości danego programu, w jaki sposób odpalić dane komendy. Wszystko jest klarowne. My sobie zeskanujemy naszą sieć poprzez wpisanie komendy scan.
No i program nam ładnie wykrył dwa hosty. Zobaczmy. Pierwszy to jest nasz pfSense, tak, a drugi to jest nasza maszynka Ubuntu. pfSense nam daje dostęp do sieci naszej wewnętrznej. Natomiast naszym celem jest Ubuntu. Jeszcze Wam pokażę, że mamy dostęp do sieci. Przykładowa strona, Onet tak ładnie nam wchodzi. Tak więc dostęp do sieci jest. Zobaczcie, w ten sposób ograniczamy sobie dostęp do sieci dla Ubuntu. No i mamy tutaj ograniczoną ilość do 100 kilobitów. Mamy status tak, że jest ograniczony, więc sprawdźmy, jak to działa teraz. Spróbujemy sobie odpalić jakąś stronę. Widzicie, że nic nie pobraliśmy, tylko i wyłącznie działamy z poziomu naszej maszynki Kali Linux poprzez wpisanie danego adresu IP. No i zobaczcie. No woli strasznie. Oczywiście pewnie by nam to nie weszło przy takiej przepustowości, gdybyśmy czekali dłużej. Jak widać, działa. Widzimy, jak w prosty sposób ktoś może uprzykrzyć nam życie w sieci lokalnej. Widzimy sobie teraz ping na zewnątrz, no i zobaczcie, jak to troszeczkę to długo trwa. Te pierwsze pingi pójdą opóźnione, a później już pewnie polecą, ale zobaczymy. Proszę zobaczyć, no, jakie są opóźnienia, tak? Tak są dość spore.
Uwalniamy wszystkie hosty free all i teraz sobie wyświetlimy hosty i zobaczcie, jest status free, także już dostęp do sieci jest klasyczny. Teraz spróbujemy sobie zblokować danego hosta tak, żeby w ogóle nie miał dostępu do sieci. Oczywiście najpierw sprawdzamy, czy mamy dostęp bezpośredni do sieci. Jak widać, ping idzie bez problemu. Host jest free, więc tutaj nie ma już żadnych nałożonych ograniczeń. A teraz posłużymy się komendą block, tak, aby kompletnie zablokować dostęp do sieci dla danego hosta. No i sprawdźmy, jak to działa. Tak jak widać, wszystko się powiodło. Zobaczmy teraz, jak to działa na maszynce Ubuntu. Wprowadzamy adres strony. No i niestety dostępu do sieci nie mamy. Teraz puścimy sobie ping, żeby pokazać Wam, że w ogóle ten ping nie wychodzi od nas. No i zobaczcie. W ogóle nie mamy kontaktu z światem zewnętrznym. Nie ma w ogóle dostępu do sieci zewnętrznej, do internetu. Tak więc teraz odblokujemy wszystkie maszynki. Tak naprawdę jedną maszynę, ale tak żeby była już czysta, żeby nie miała żadnych blokad, żadnych ograniczeń. I sprawdźmy teraz, czy jest dostęp do sieci. Puścimy sobie ping. No jak widać, idzie bez problemu, tak? Czyli tak naprawdę szybciutko działa narzędzie. Nie musimy jakoś czekać nie wiadomo ile, aż to puści. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Pan Skamik.